Z jeziora na jezioro, z kępy na kępę, pogańskie skępy. Ależ ochrzciła je Panno pochylona nad grzechem. Skępe i to miejsce, gdzie od 527 lat króluje ta, która od słowa przeszła do brzemienności. Ta, dla której Adwent trwał 9 miesięcy. Ta królowa ziemi dobrzyńskiej, Mazowsza i ta brzemienna. To miejsce Skępe i to miejsce jest miejscem wybranym. Wybranym. I tu, szanowni Państwo, tak mi się wydaje, jest najwięcej ojczyzny.
Chcę powiedzieć na samym początku, że ten słownik jest w jakimś sensie wydawnictwem sygnalnym. Do użytku powszechnego jest tylko 80 egzemplarzy. Ja mam nadzieję, że on się za chwilę skończy, może nawet dziś albo za tydzień i go nie będzie. Dlatego go nie będzie, bo nie wszyscy tu są. Jedni nie zdążyli, drudzy zapomnieli przesłać, o innych zapomnieliśmy my. Dlatego prezentując na samym początku chcę powiedzieć, mimo że jest tu 720 osób, to tylko 8%, a właściwie niecałe 8% to są osoby żyjące. Dlatego proszę nie doszukiwać się tam, czy tam jestem. Proszę doszukiwać się, czy tam są nasi poprzednicy. Czy tam jest 48 Bernardynów. Czy tam są wszyscy znamienici uczniowie liceum, seminarium, liceum i później szkół rolniczych? Bo jeżeli kogoś nie ma, proszę Państwa, to zawsze w drugim wydaniu ta książka nie musi mieć 512 stron, tylko może mieć 712 stron, tak jak ma genotyp. Proszę Państwa, książka powstaje na podstawie wspólnej formuły wydawniczej. Więc nawet gdy ktoś przysyłał biogram lub ten biogram został skądś implementowany czy przeniesiony, to zawsze jest tak, że każdy biogram podlegał redakcji. Zawsze jest tak.
No, chyba że to był biogram już wcześniej stworzony, jak na przykład nauczyciela muzyki tej szkoły, który w 906 roku w Borku z orkiestrą z okazji święta urodzin cara zagrał Jeszcze Polska nie zginęła. Chcę powiedzieć jeszcze o tym, kogo w tej książce mamy. Więc przede wszystkim mamy ludzi związanych ze Skępem, z tym miejscem, z klasztorem, z kościołem klasztornym, ze szkołami wymyślińskimi, którzy, i stosujemy taką zasadę w biografistyce, przekroczyli próg przeciętności. Czyli zrobili coś więcej, niż można było. Nawet, proszę Państwa, któryś z Bernardynów, był otwarty któryś z Bernardynów. Ktoś powie, no tylko był Bernardynem. Przekroczył próg przeciętności, proszę Państwa, ponieważ stanął bliżej Pana Boga swoim wyborem niż my, niż ja grzeszny. Stanął bliżej. I tym przekroczył przeciętność. A że jeszcze przyszło mu tutaj, proszę Państwa, posługiwać w okresie niewoli carskiej, albo organizować od nowa życie zakonne, kiedy Bernardyni powrócili ponownie do Skępego. Kto tu jest jeszcze? Proszę Państwa, znakomite, napełnione największą dozą patriotyzmu rodziny Lulińskich z Józefkowa. Wszystkich Lulińskich, proszę Państwa. Wszystkich Lulińskich. I tych więzionych i katowanych w więzieniu Gestapo w Lipnie, potem w Grudziądzu, jeden z nich tam zamęczony. Potem w Gdańsku. I tych więzionych w Stutthofie. Czesław Luliński, proszę Państwa, chociażby. Czy też Władysław, ten, który gdzieś zginął w okolicach dalekiego Kurska. I dyrektorów, proszę Państwa, i Zielińskich, proszę Państwa, 772 nazwiska. Składamy tym słownikiem hołd tym wszystkim ludziom. Jest bowiem tak, że Ziemi raz obiecanej nigdy się nie opuszcza. A Orkan mówił: nie opuszczaj ziemi swojej, ziemi rodnej, synu. A od początku mówiąc: synu, nie opuszczaj ziemi rodnej. I nie dlatego się kocha tę małą ojczyznę, maleńką ojczyznę. Wczoraj ktoś mówił przy stole tutaj, że jak gdzieś był, to mówi, że jest Skępe, a on mówi, że Skępe, nie wiadomo gdzie to Skępe. Proszę Państwa, tak jak chciał po raz pierwszy Tadeusz Różewicz, ta mała ojczyzna. Nie kocha się jej dlatego, że jest wielka, ale dlatego, że jest własna. Proszę Państwa, że jest własna. I Leszek Smyk, który ma pewnie piękne mieszkanie czy rezydencję w Warszawie, mówi: ja jadę do siebie, do Skępego. Własna ojczyzna.
Tak jest.
Proszę poczytać biogram jego ojca.
Jestem skrępiak.
Jego ojca. Jakie były początki, jak on, w jakim okresie on to Skępe pokochał, w jakim okresie zadzierzgnął tę miłość do Skępego. Dziś pewnie schorowany i pogrążony w wieku ojciec, proszę Państwa, nie wiem, czy przekazać mu tę relację.
Wszystko dokładnie powiem.
Dzisiaj. Wszystko. Proszę Państwa, i co chcę powiedzieć, ci ludzie, wspomniana pani Zofia, czy też ojciec Leszka, są duchowo z nami i to im ta książka jest poświęcona. I tym, którzy byli, i tym, którzy są. I teraz mam apel, proszę Państwa. Pamiętajcie, ta książka będzie miała wznowienie. A teraz co do książki. Proszę Państwa, ona by nie powstała. Bo robiliśmy jedną książkę, drugą książkę, robiliśmy rocznik, robiliśmy genotyp i robiliśmy słownik. Bardzo dziękuję mojej żonie, że wieczorami, kiedy pytała, czy dopuścisz mnie do swojego komputera. I tak jest do dzisiaj. Bo siedzę, proszę Państwa, nad monografią Kikoła. Wczoraj mówiłem, za wczoraj podliczyłem 1 750 000 znaków w Kikole siedzę. Więc tyle razy trzeba było uderzyć w klawiaturę. Same nie powstało. Wszystko, proszę Państwa, znajdziecie na tych stronach. Wydajemy z przekonaniem, że nic nie ma trwalszego Od spiżu. Jest tylko słowo. Verba volant. Słowa uciekną. Scripta manent. Skrypta, druk i książka zostanie.
Ciężka praca historyka, bo pisanie biografii to jest brnięcie w nieskończoność. A nieskończoności, mówił Kartezjusz, się nie udowodni, nie wyjaśni, bo wszyscy ludzie nieskończoność próbują argumentować kwestiami skończonymi. Także profesorze, mamy wiele do roboty i będę męczył, obiecałem, do bólu. Wydamy jeszcze dalej coś, może nie monograficznego, ale bardzo adekwatnie istotnego do wydarzeń, bo z nimi podchodzić trzeba ostrożnie. Dziękuję.
Bardzo się cieszę, że takie dzieło wyszło i tu właśnie Skępem mówiące o Skępem. Jest wiele miejscowości, gdzie są takie słowniki biograficzne. Znam słownik biograficzny chełmiński na przykład, nadwiślański słownik biograficzny, czy nawet tutaj powiatu toruńskiego też już sporo lat temu powstał. Ale według mojej oceny jest to dzisiaj historyczne wydarzenie, bo w ślad za tym, co powstało, powstanie szybko coś drugiego, jeszcze większego, ponieważ wielu ludzi jeszcze się, że tak powiem, nieładnie nie obudziło.
Właściwie słowa podziękowania pod adresem pana profesora, nie tylko za to, że aż tyle biogramów w tym słowniku poświęconych jest postaciom moich zakonnych współbraci, ale to podziękowanie odnosi się też do tego, jak te biogramy zostały skomponowane. Wiemy dobrze, każdy ze swojego przykładu najlepiej to rozumie, że każdy człowiek ma w sobie to, co piękne, szlachetne, dobre, no ale ma też swoje słabsze strony. Podejmuje czasem decyzje, które nie przynoszą dobrych owoców. Ale kiedy wczoraj wieczorem czytałem te biogramy moich współbraci i znajdowałem tam słowa typu pracowity, pobożny, pokorny, ceniony, wielki czciciel Matki Bożej. Pragnę podziękować właśnie nie tylko za to, że te biogramy powstały, ale za to, że są one napisane tak serdecznym i tak życzliwym językiem. Dziękuję bardzo.
Pan profesor Choiński.
Więc panie profesorze, Jako młodszy kolega wychowany przez tych samych nauczycieli w szkole tutaj wymyślińskiej, teraz skępskiej, no chciałem po prostu pogratulować i podziękować wydania kolejnego bardzo cennego opracowania historycznego, bo w zasadzie jest to słownik biograficzny, ale historię ziemi dobrzyńskiej tworzą, tworzyli i będą tworzyć ludzie po prostu. Czyli można powiedzieć, że to jest odzwierciedlenie historii naszej ziemi. Ale chciałem jeszcze również podziękować panu profesorowi za no rzeczywiście bardzo znaczący rozwój poznania historii ziemi dobrzyńskiej poprzez całokształt wydawnictw. Pamiętam taką pozycję, opracowanie Ziemia Dobrzyńska w cieniu Czerwonej Gwiazdy. To jak otrzymałem ten egzemplarz opracowania, to całą noc czytałem, bo chciałem się dowiedzieć, jak właśnie to wyglądała historia w 1920 roku poszczególnych wsi, miasteczek i tak dalej ziemi dobrzyńskiej. Szczególne jeszcze podziękowania dla pana profesora chciałem przekazać za upamiętnianie bohaterstwa ludzi ziemi dobrzyńskiej, mianowicie inicjatywy ufundowania różnych pomników, to jest w różnych miejscowościach, między innymi ostatnio w Oborach, ale tak samo w Krostkowie 2 lata temu, różnych inicjatyw upamiętnienia bohaterów ziemi dobrzyńskiej w postaci tablic pamiątkowych, no i bardzo dobrą oprawę przy tych uroczystościach w sensie słowa wstępnego rysu historycznego dotycząca tych osób czy zdarzeń na ziemi dobrzyńskiej. Także cóż, panie profesorze, dziękuję bardzo za to wszystko. Jestem bardzo dumny, że właśnie mam takiego kolegę starszego właśnie z tej samej szkoły. No i cóż, życzę dalszych długich lat twórczych, no i bardzo dobrego zdrowia.
Dziękuję bardzo. Jak mówią, mamy już mniej niż więcej, ale korzystamy z tego, że jeszcze mamy, że jeszcze widzimy klawiaturę, że jeszcze widzimy komputer i że każdego dnia wychodząc z sypialni mówimy, ile ja mam jeszcze do zrobienia.
No więc życzę dalszych twórczych lat, panie profesorze, bo jeszcze jest dużo do opracowania, jak tu mówili poprzednicy.
Na koniec jest taki apel. Apel, który jest zawarty Na stronie redakcyjnej, bo dla bibliofilów, proszę Państwa, my jesteśmy ludźmi w tej chwili skrzywieni. Każdy patrzy tak i tak. I mówią, o, zdjęcia są. Najważniejsza jest strona redakcyjna, czyli odwrocie strony tytułowej. I tam napisaliśmy, proszę Państwa, kto co robił przy tej książce. Napisaliśmy, że została wydrukowana w Polsce, a nie w Chinach. No niestety, wszystkie kolorowe są drukowane w Chinach. Ona jest wydrukowana, proszę Państwa, w naszej zaprzyjaźnionej drukarni, bo my takich maszyn nie mamy do harsztapingu. Bo to są maszyny, które kosztują miliony. Drukarni, która pracuje w 90% na rynek zewnętrzny, ale na rynek z krajów skandynawskich. Ale napisaliśmy również, proszę Państwa, że prawa autorskie do tej książki zachowuje towarzystwo i autor, że książka ma ISBN, to znaczy, że będzie uwidoczniona za 3 tygodnie w katalogu Biblioteki Narodowej i będzie fizycznie jej egzemplarz, bo musimy 20 egzemplarzy wysłać do bibliotek bezpłatnie, bo taka mówi ustawa. I napisaliśmy, proszę Państwa, to, że żadna część tomu nie może być powielana ani rozpowszechniana. W związku z tym Państwa życiorysy są chronione. Mało tego, i teraz ta najważniejsza publikacja, że uzupełnienia i sprostowania proszę przesyłać mailem na adres kontakt DTN Rypin, bo nasze towarzystwo ma siedzibę w Rypinie. Czyli gdyby komuś przyszło do głowy, że trzeba coś uzupełnić albo podać własny lub inny biogram kolegi, koleżanki, przyjaciela, to czekamy. Kończymy spotkanie. Dziękuję.